Konieczny strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z Muzeum Regionalnego w Jaśle, tylko że w drugiej sali finisaż wystawy Józefa Jaremy 1900 do 1974. Wcześniej tą wystawę miałem okazję zobaczyć dokładnie końcem sierpnia, na koniec wakacji, jak był początek wystawy. Wystawę można było oglądać do dzisiaj, piątku 12 grudnia 2025 roku. Dzisiaj finisaż, piękne obrazy. Można zobaczyć Józefa Jarema 1900 do 1974, o jak oko. Również są fotografie, również piękne obrazy. Także ostatni dzień wystawy. Kto nie mógł przyjść, nie zdążył zobaczyć przez ten czas wystawy, to niech żałuje. Bo naprawdę jest bardzo ładna, bardzo ciekawa. Rzuca się oko Józef Jarema, kompozycja reliefowa 1973, olej sklejka. Taki ładny obrazy tutaj Józef Jarema, kompozycja olej płótno. Józef Jarema, kompozycja olej płótno. To jest wszystko robione tutaj na płótnie. Tutaj kompozycja olej karton na kartonie. Lipiec 1974. Naprawdę coś fajnego. Tutaj również gablota, ale do gablot to przejdziemy. Na razie jeszcze raz na bis. Przejdziemy się dookoła sali, oglądamy, czytamy, podziwiamy i chwalimy. Józef Jarema, Wiek Żelaza, 1958, olej płótno. Józef Jarema, kompozycja 1964, relief, olej sklejka. Józef Jarema, Krzyż w Trocinach, 1962, technika własna, sklejka. Józef Jarema, fotografia Witold Gombrowicz, Rita Gombrowicz i Marian Sperling na wystawie między 1965 a 1969. Na pewno, jeżeli się tym interesujecie Państwo, jesteście z tych roczników 65 i 69, to na pewno <clears throat> wszystko pamiętacie. Ja idę tutaj dalej. Jarema kompozycja, relief, technika własna, olej i drewno. Piękna rzecz, piękna, piękna. Można zobaczyć, ale niestety już dzisiaj ostatni dzień, bo jest finisaż. Józef Jarema, kompozycja 1973, z czego jest zrobiony? Oleju i papieru. Józef Jarema, kompozycja 1974, tektura. Maria Sperling, Karnawal, 1991, czyli rok młodszy ode mnie kolarz.
Maria Spenning, kompozycja olej, papier ścierny, wszystko zrobione z tego tworzywa. Maria Spenning, kompozycja gwasz, papier. Jest wszystko napisane, z czego to jest zrobione. Tutaj mamy coś podobnego jak dywan, takie płótno. Jarema, tapiseria, czyli tak jak tapiserka, 1967, Józef Jarema, kompozycja gwasz, papier gazetowy. Tutaj gwasz, papier z papieru, są roczniki. Tutaj również tapicera. Tutaj oczywiście Józef Jarema, forma i jej cień. Przedstawia formę i cień, czyli z oleja i płótna 1952. Józef Jarema, Maria Spenning, kompozycja na podstawie projektu Andrea Bloka około 1955, tapiseria. Józef Jarema, kompozycja z 1973, piękny kolor niebieski, olej płótno, na przykład czerwony kolor, olej płótno Józef Jarema z 1973, to jest te obrazy są z 1973, również tutaj z 1973, gwasz, karton. Kompozycja gwasz i papier, Józef Jarema, również gwasz, karton. Tutaj mamy rocznik 1974, gwasz, papier, Jarema, drobne akcenty, gwasz, papier, Jarema, jodełka francuska, 1969, gwasz, karton. Jarema, kompozycja, zrobiony gwasz papieru gazetowego, kartonu. Józef Jarema, technika własna, gwasz, papier, własna technika z gwaszu i papieru. Wszystko tutaj. Jest wszystko napisane pod gablotą. Tutaj Józef Jarema, kompozycja gwasz, papier, również to jest to samo, co jest w gablotach. Wszystko napisane tutaj również jest malowane. Tutaj koło stoi znanego fotografa jasielskiego, pana Wiesława. Również to jest robione wszystko własnoręcznie, ołówkiem czy długopisem. Tutaj właśnie w komputerze można zobaczyć. No i można poczytać. W czasie II wojny światowej Józef Jarema był czynnym żołnierzem, a jednocześnie powstał aktywny jako twórca teatralny i malarz, artysta i pisarz Józef Czapski. Spotkanie z nim. Dawny kolega Akademii Sztuk Pięknych Komitetu Paryskiego. Wspomniał następująco: Jaremę spotykam nagle w Kairze czy Bagdadzie. Byłem wówczas kierownikiem Wydziału Propagandy i Oświaty Armii Polskiej na Środkowym Wschodzie. Jest wszystko napisane, ciekawe rzeczy. Także ostatni dzień wystawy.
Finisaż. Kompozycja, z czego jest robione, jest wszystko podpisane. Józef Jarema, olej i płótno, kompozycja własna. Szacun dla artysty. Tutaj Józef Jarema, tempera, papier, technika własna, gwasz, papier, kompozycja, technika własna, gwasz, papier. I tak samo również tutaj w gablotach przede mną na przykład kompozycja gwasz, ołówek i papier, czyli ręcznie zrobione. Wszystko akwarela, ołówek i papier. Z olej papieru, rok 1958, olej i płótno, Józef Jarema, trzy konstrukcje. No i tutaj również Józef Jarema, 1951, gwasz, papier, również tutaj w gablotach akty, w różnych aktach, akt pierwszy, akt drugi, Józef Jarema, lata 1946, z tuszu i papieru zrobione. W 1945 roku również ołówek i papier. Tuż naprawdę trzeba mieć talent, a z tego co ja zauważyłem, Józef Jarema miał większy talent niż mój wujek Zygmunt świętej pamięci z Zakopanego, niż Zygmunt Pytlik. Także coś podobnego, tylko że wujek malował na komputerze, a Józef Jarema robił to wszystko własnoręcznie. Ale nie ma co porównać lepszych gorszych, bo wszyscy ładnie malują. Tutaj Józef Jarema, kobieta siedząca 1948, kobieta w niebieskiej sukience z gwaszy i papieru, siedząca 1948, akwarela i papier, kobieta w niebieskiej sukience, gwasz i papier zrobione własnoręcznie. Jeżeli chcecie się nauczyć malować, to warto ćwiczyć. Tu jest najfajniejszy portret, taki pan z papieroskiem, Józef Jarema, mężczyzna z papierosem, olej i papier. To jest wszystko robione własnoręcznie, tak jak wspominam, są fotografie, grupa kapistów na tle dekoracji przygotowanych w Paryżu na bal w sali Starego Teatru. U dołu od lewej Zygmunt Waliszewski, Jan Cybis, Hanna Rudzka, Cybis, Tytus Czyżewski, pośrodku od lewej Józef Czapski, Artur Nat-Samborski, Tadeusz Piotr Potworski, tyłem Jacek Puget i u góry od lewej Józef Jarema, gwiazda wystawy i finisażu wystawy, oraz Seweryn Boraczok w 1925 roku. Fotografie ze spektaklu. Tutaj również Apolinary Kotowicz, Stare Domki przy ulicy Floriańskiej. Piękne dzieła zrobione przez pana Apolinarego z akwareli. No i oczywiście Apolinary Kotowicz, masaż Sękowski z Jasła 1912-1913. Piękne dzieła Apolinary Kotowicz na targu w Jaśle. No i tutaj mamy Apolinarego Kotowicza, bo nie tylko jest też wystawa Apolinarego Kotowicza, ale również Jaremy.
Również tutaj Apolinary Kotowicz ze swoimi uczniami, pracownik fotografii do artykułu malarstwo w Gimnazjum Jasielskim. Nowość ilustrowany numer 28 1908. Piękne fotografie, stare, historyczne. Przyciąga wzroko. I tutaj mamy takich muzyków niczym Beatlesów, orkiestra Tamburikowa w Gimnazjum w Jaśle, drugi od prawej Józef Jarema, gwiazda wystawy, trzeci od prawej Stanisław Kadi, szósty od prawej Tadeusz Matuszkiewicz, ojciec Jerzego Dudusia Matuszkiewicza, słynnego jasielskiego kompozytora jasielskiego. Oczywiście pomnik ławeczka Jerzego Dudusia Matuszkiewicza, jak będziecie odwiedzać Jasło, znajduje się przy Jasielskim Domu Kultury. Można siąść, posłuchać kawałków znanych seriali i filmów. Także finisaż wystawy trwa na całego. Pocztówki według akwareli Apolinarego Kotowicza, Kościół Franciszkanów w Jaśle, jak wyglądał. Kościół parafialny w Jaśle, no i kaplica gimnazjalna, czyli mamy kościół Świętego Stanisława, a tak kiedyś wyglądał kościół Franciszkanów jeszcze przed wojną. I tu jest wszystko napisane, a za chwilę przejdziemy do gablot. Proszę Państwa, przejdziemy do <clears throat> katalogu. Tutaj Józef Jarema, projekt scenograficzny do spektaklu Rzymskiego Art Klubu Niemy Kanarek 1946, kredka i papier. Jarema, projekt scenograficzny do spektaklu Rzymskiego Art Klubu Farsa o mistrzu Patelninie 1946, kredka i papier. Projekt scenograficzny do spektaklu Rzymskiego Art Klubu Farsa o mistrzu Patelnie 1946, tusz i papier. Teatro Art Club, Teatr Rzymski Borusza, Teatr Rzymski Art Klubu, zapowiadająca pierwsze występy 22 października 1946 roku. W gablotach można również zobaczyć, poczytać ciekawe rzeczy. Józef Jarema, Bitwa Scena fantastyczna, lata 20 lub 30, lata 20, lata 30, akwarela i papier. To tutaj taka kobieta do Elvisa trochę podobna.
Można powiedzieć Józef Jarema, kobieta w ciemnej sukni 1949, akwarela i papier. Tutaj są portrety własnoręcznie zrobione ołówkiem i papierem. Portret Józefa Czapskiego 1948. Także warto poczytać o Józefie Czapskim i o tych autorach. Tutaj mamy Józefa Jaremę, Głowa kobiety w chustce 1948. Ołówek, węgiel i papier. Wszystko jest zrobione, są stare afisze. Można zobaczyć. Koronacja, monotypia, Maria Sperling. No i tutaj dookoła książki, nie książki, katalog wystawy polskich malarzy żołnierzy w Rzymie z reprodukcją aktu autorstwa Jaremy w okładce 1944. Plakat wystawy, to jest plakat wystawy filii Art Klubu. Można również zobaczyć. Mamy zaświadczenia chorążego Józefa Jaremy o uprawnieniu do noszenia odznaczeń. Wszystko jest w katalogach. Dyplom uznania wystawiony przez Polskie Siły Zbrojne dla chorążego Józefa Jaremy w Londynie w 1945 roku. No i również tutaj kolejne gabloty Józef Jarema, projekt trzech motywów scenograficznych i pół lat 20. Ołówek, papier. Można zobaczyć. Teraz przechodzimy tam do innych. No to katalogi tutaj już pokazałem. Również filmik, jak to wygląda, można film Vertical, fragment eksperymentalnego projektu filmowego Józefa Jaremy około 1961-1964. Czas trwania dokładnie 16 do 20 minut. Prezentowany fragment to część szerszej zbrojonego projektu Józefa Jaremy, nad którym artysta pracował przez kilkanaście lat, słuchajcie, przez kilkanaście lat, którego nie dokończył. Tak to wszystko wygląda. Także jedynie to wystawę mogę jeszcze pokazać ostatni dzień jako finisaż na stronie na Facebooku Koncertomania Sielskiej Okolicy, tak jak pokazywałem w sierpniu, o ile ja pamiętam, końcem wakacji, to tak samo finisaż teraz w grudniu. Przedstawiłem świętami. Tutaj mamy plakaty festiwali. Plakat pierwszego festiwalu sztuk plastycznych Lazurowego Wybrzeża 1963, plakat drugiego festiwalu sztuk plastycznych Lazurowego Wybrzeża 1964, plakat wystawy tapiserii Teatru Madi Animes 1959. Dawniej, w tamtych czasach, i tak było nawet do początku lat 90., czy kabarety, czy spektakle, czy opery takimi plakatami się reklamowały. Nieraz to robią do dzisiaj, ale to jest rzadkość, bo technologia się zmieniła, to tak samo tych festiwali. Tak dawniej plakat wyglądał w latach 60. No i tutaj również mamy Fotografie pamiątkowe. 1955 rok. Józef Jarema wraz z Marią Sperling zajęli się z jej inicjatywy tworzeniem tkanin artystycznych. O tak jak tutaj mamy tkanin artystycznych, tapiserii, czyli tak jak tutaj mamy na ścianie. Ich jest dwa, to w stylu dywana, tak jak pokazywałem. Często dzielili poszczególne etapy pracy między siebie. Wykonywali tapiserie autorskie według własnych pomysłów, mieli własne pomysły, ale naprawdę też trzeba mieć inspirację, po prostu dar przede wszystkim, no i dobry dzień, żeby takie coś zrobić. Jeżeli się ma zły dzień, to wiadomo, dzieło do końca nie wyjdzie. Wykonywali tapiserie autorskie według własnych pomysłów oraz pracę na zlecenie według projektów zaprzyjaźnionych artystów awangardowych. Wielokrotnie prezentowali swoje dzieła na wystawach tkanin artystycznych. Recenzenci często podkreślali innowacyjne podejście Jaremy i Sperling do tej dziedziny sztuki, zarówno jeśli chodzi o techniki wykonania, jak i tematykę tkanin. Pracę Jaremy i Sperling nad tapiserami uwiecznił na fotografiach jej wnuk Christian Leprete. No i tutaj mamy na fotografach Józef Jarema, Maria Sperling przy pracy Nicea pod Christian Laprete. Tak to wszystko wyglądało. Legendarni artyści, tak się dawniej wykonywało, nawet i dywany. Także proszę Państwa, można czytać. To jest film wyświetlany tutaj był Christiana Lepretta. Film został nakręcony w Nicei, Willi La Jouse, w której od 1951 roku razem mieszkali i tworzyli Maria Sperling i Józef Jarema, czyli rodzice Christiana. Oraz w ogrodzie przed domem. Na filmie widać Jaremę w ogrodzie oraz w pracowni przy tworzeniu obrazów. Uwieczniony został również moment spotkania Jaremy z Enzo Paganin, włoskim galerzystą i marszandem, w którym Jarema przygotowywał swoją wystawę w Mediolanie. Ja mam ciocię dalszą w Mediolanie, pozdrawiam Elżbietę. Odbyła się ona już pośmiertnie. Na filmie pojawia się również Maria Sperling. Także jak widać, film nie jest na razie wyświetlany, bo to już ostatni dzień wystawy. Ludzie przybywają do Muzeum Regionalnego w Jaśle, żeby zobaczyć ostatni dzień wystawy. No i tutaj również obrazy Józef Jarema, kompozycja architektura, lata 1953, serigrafia Józef Jarema, Józef Jarema odbicia, 1971, gwasz i papier, kompozycja, technika mieszana, grafika i papier, katalogi, stare plakaty, filmy wspomnieniowe.
Tkaniny Józefa Jaremy w Muzeum Regionalnym w Jaśle. FINISAŻ wystawy Józefa Jaremy w Muzeum Regionalnym w Jaśle. Ostatni dzień wystawy dobiegł końca. Krótka relacja i fotorelacja z finisażu wystawy Józefa Jaremy. Wkrótce na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. No i w imieniu załogi Muzeum Regionalnego w Jaśle serdecznie zapraszamy na kolejne wystawy, wernisaże, finisaże i wystawy do Muzeum Regionalnego w Jaśle. Szczegóły już wkrótce na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i na Muzeum Regionalnym w Jaśle. Życzę Państwu miłego wieczoru. Do zobaczenia. Szymon Konieczny. Strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.